Tęsknota. Przychodzi, choć nikt nie prosi, znikąd się nagle zjawia. Niechciana i niepotrzebna, smutek ze sobą sprowadza. Przychodzi jak dzień jesienny, gdy długo powoli moknie, bez cienia nadziei na słońce, w szarym deszczu za oknem. Jak mgła się zjawia nad ranem, kiedy sen nie pomaga, a każda chwila czasu jak kropla powoli spada. Wieczorem późnym bez światła w ciemności z żalem siada. Zagląda w dusze samotne. Tęsknota nierozpoznana.